Hej! Gotowi na kolejne straszne historie? Mam dla Was 4 straszne, prawdziwe historie pochodzące z forum Let's Not Meet na Reddicie. Zaczynamy. Historia pierwsza. To zdarzyło się w 2017 roku. Śmierć mojego bliskiego przyjaciela i wiele innych powodów sprawiły, że w tamtym czasie chorowałem na depresję. Dlatego moja rodzina przyleciała na drugi koniec kraju, aby mnie odwiedzić w Los Angeles, gdzie mieszkam. Pomyśleliśmy, że będzie miło odwiedzić wyspę Santa Catalina. Kiedy przylecieliśmy, było jasne, że jest poza sezonem. Był koniec listopada, było zimno i poza mieszkańcami i paroma turystami na wyspie nie było prawie nikogo. Zameldowaliśmy się w motelu, choć to słowo ledwie oddaje charakter tego miejsca. Nazywam go motelem, ponieważ wszystkie drzwi do apartamentów prowadziły na zewnątrz, ale w rzeczywistości nasz apartament był jednym z 20-30 uroczych budynków gościnnych ustawionych w kształcie litery U wokół alejki. Wejście do motelu było w jednym z budyneczków. Z naszego pokoju jedna ścieżka prowadziła z powrotem na ulicę, a druga w zaciszny labirynt apartamentów. Po dniu zwiedzania i po kolacji nadszedł czas na zimowy, ciemny spacer do naszego apartamentu. Zaciągnąłem swoją czarną bluzę z kapturem mocniej na zmarznięte uszy i przeszedłem przed moimi rodzicami, mówiąc im, że muszę się położyć spać. I tak też zrobiłem. Depresja czasami ułatwia zasypianie. W nocy obudził mnie głos mamy szepczącej moje imię. George! George! Odwróciłem się w kierunku łóżka moich rodziców. Co się dzieje? Zapytałem. Gdy moje oczy przyzwyczaiły się do słabego blasku księżyca przenikającego przez zasłony, zobaczyłem, że dopiero wtedy mama obróciła głowę w moją stronę, jakby zaskoczona widokiem mnie w łóżku. Jeśli ja jestem w moim łóżku, do kogo mówiła? Oboje spojrzeliśmy w miejsce, w które wcześniej patrzyła i zobaczyliśmy postać w kapturze, w całkowicie czarnym ubraniu, stojącą nad ich łóżkiem.
Wiem, że to jest opowieść z serii Let's Not Meet i czytając to wiesz, że będzie dziać się coś przerażającego, ale wyobraź sobie, jak strasznie przerażające jest obudzić się na wyspie w środku oceanu i zobaczyć nieznajomego w kapturze stojącego nad tobą. Ten moment wydawał się trwać wiecznie, ale rzeczywistość to nie film, w którym bohaterowie wydają przeraźliwy krzyk. Słowa mojej mamy nabrały niskiego i poważnego tonu, gdy wymówiła imię mojego taty. Wtedy ktoś w kapturze zrobił coś dziwnego i niepokojącego. Cofnął się i przykucnął w rogu pokoju. Sposób, w jaki to zrobił, był absolutnie nieoczekiwany i dziwaczny. Wydawał się wręcz zwierzęcy. Wiedziałem wtedy dwie rzeczy. Postać w kapturze stała nad nami, gdy spaliśmy, i że zachowuje się w niezrozumiały sposób. W przeciwieństwie do nieskończonego momentu, gdy postać stała nad nami zaledwie kilka sekund temu, seria wydarzeń, która rozegrała się, gdy mój ogromny ojciec obudził się, rozegrała się w mgnieniu oka. Nagle wszyscy znaleźliśmy się na zewnątrz. Moja mama krzyczała: złap go, złap go! Mój tata biegł ścieżką w głąb motelu, krzycząc: zabiję cię do cholery! Ja pobiegłem drugą ścieżką w kierunku ulicy. Kiedy tam dotarłem, nie było żadnego śladu intruza. Ale za mną zrobiło się podejrzanie cicho. Pobiegłem z powrotem w stronę pokoju i zobaczyłem tatę wracającego z opuszczoną głową. Słyszę, jak mówi: to jest jakiś jebany dzieciak. Co się okazało, jakiś młody nastolatek wszedł do złego pokoju, naszego pokoju. Moi rodzice zapomnieli zamknąć drzwi na klucz. Gdy moja mama obudziła się, widząc wysoką osobę w czarnym kapturze, pomyślała, że to ja w epizodzie depresyjnym. A kiedy osoba w kapturze przykucnęła, to był nastolatek, który właśnie zdawał sobie sprawę ze swojej pomyłki i wpadł w panikę. To on był przerażony nami.
Kiedy wróciłem do pokoju, moja mama obejmowała płaczącego chłopaka. Też bym płakał, gdyby gonił mnie olbrzymi były żołnierz z morderczym spojrzeniem. Do straumatyzowanego chłopaka z wyspy Catalina. Z niecierpliwością czekam na przeczytanie Twojej opowieści z serii Let's Not Meet o tym samym zdarzeniu z Twojej perspektywy. Historia numer 2. Zanim przejdę do historii, muszę powiedzieć, że mam 22 lata i jestem stosunkowo drobną dziewczyną. Uwielbiam jeździć samochodem, mam na myśli kilkugodzinne podróże donikąd, bez określonego celu. Tylko ja, moja muzyka i droga przede mną. Kiedy mieszkałam w Nebrasce, często wybierałam mniej uczęszczane wiejskie drogi lub samotne autostrady przecinające okolicę, prowadzące do małych miasteczek i w końcu do większych miast. Zazwyczaj odbywałam te podróże w nocy, gdy ruch był mniejszy. Robiłam tak od momentu, kiedy 5 lat temu otrzymałam prawo jazdy. Nigdy nie przydarzyły mi się podejrzane sytuacje, aż do tej sprzed kilku nocy. Podróżuję samotnie. To dobry sposób na uporządkowanie myśli, gdy jestem zestresowana, zmartwiona lub przytłoczona. Albo po prostu na znalezienie rozwiązania problemów osobistych. Kiedyś była to moja droga ucieczki od toksycznej atmosfery w domu i sposób radzenia sobie z alkoholizmem rodziców. Teraz, gdy ułożyłam sobie życie i jestem w znacznie lepszym miejscu pod względem psychicznym, nie odczuwam już tej potrzeby, by wsiadać do samochodu i jechać bez celu. Jednak tamtej nocy czułam się bardzo przytłoczona i zestresowana z powodu zamieszania w życiu osobistym, o którym nie będę teraz pisać. Wtedy nie mogłam się skupić na niczym innym, więc zdecydowałam, że wybiorę się na przejażdżkę, aby oczyścić sobie głowę. Mój chłopak rozumiał to i powiedział mi, żebym była ostrożna i nie jeździła zbyt długo. Pożegnałam się z nim pocałunkiem i wyszłam.
Jeździłam po naszym mieście przez około pół godziny, ale wciąż czułam napięcie. Zdecydowałam się pojechać poza miasto na północ znajomymi, ciemnymi, krętymi, jednopasmowymi drogami. Utrzymywałam stałą prędkość 65 mil na godzinę, zwalniając na zakrętach na wypadek, gdyby jelenie wyskoczyły zza zakrętu. Podziwiałam rozległą pustkę zaśnieżonych pól i jałowych drzew. Jazda pustkowiem z niewielkimi domkami w oddali, martwymi polami kukurydzy i bez żadnych samochodów dookoła wywoływała we mnie drobny niepokój. Spodziewałam się, że w lusterku wstecznym pojawi się duch lub że ktoś wyskoczy zza drzew na horyzoncie. Jedyne światło pochodziło z moich reflektorów. Musiałam napinać wzrok, aby cokolwiek widzieć w tej ciemności. Było już po 23 i powiedziałam sobie, że po dotarciu do znanego ronda, które prowadziło do małego miasteczka, zawrócę do miasta. Do ronda było jeszcze około 15 minut jazdy, ale poza buzującą wyobraźnią, która malowała najgorsze scenariusze, nic złego przecież się nie działo. Spokojnie jechałam pustą drogą, nie musiałam się martwić na zapas. Podczas pokonywania kolejnego zakrętu zauważyłam pojazd z włączonymi światłami awaryjnymi. To był jakiś sedan ciemnego koloru, ustawiony pod kątem, tak, że tylko część znajdowała się na poboczu, a reszta wystawała na drogę, jakby ktoś próbował szybko zjechać na bok. Drzwi od strony kierowcy były szeroko otwarte i gdy zwolniłam, żeby go ominąć, dostrzegłam, że wewnątrz samochodu widać było coś, co mogło być krwią. Nie widziałam nikogo na drodze ani w samochodzie, a ja byłam jedynym człowiekiem w zasięgu wzroku. Spojrzałam na telefon i oczywiście nie miałam zasięgu. Więc oto jestem, sama na drodze w nocy, obok opuszczonego pojazdu, w środku którego ktoś najwyraźniej został zaatakowany. Nie jestem głupia. Obejrzałam niezliczoną liczbę odcinków programu ID Badacze Zbrodni i przeczytałam zbyt wiele książek o prawdziwych zbrodniach, aby uznać to za podejrzane.
Wciąż jednak miałam odrobinę wątpliwości, czy komuś naprawdę nie przydarzyło się coś złego i czy nie powinnam pomóc. Te drogi nie są często uczęszczane późną nocą, a temperatura była znacznie poniżej zera. Jeśli ktoś był ranny lub w tarapatach, nie było nikogo innego, kto mógłby pomóc poza mną. Zdecydowałam się działać ostrożnie. Podjechałam powoli do pojazdu, lekko otworzyłam okno od strony pasażera i zawołałam: Hej, czy jest tam kto? Czy wszystko w porządku? Nie usłyszałam odpowiedzi. Powiedziałam sobie, że zawołam jeszcze raz i jeśli nie usłyszę żadnej odpowiedzi, odjadę i jak tylko będę miała zasięg, zadzwonię na policję. A jeśli usłyszę kogoś, no cóż, wtedy ustalę kolejny krok. Więc znowu krzyknęłam: Hej, co się stało? Czy wszystko w porządku? Nastąpiła chwila ciszy, a potem usłyszałam szmer w cieniu drzew, po czym ochrypły głos powiedział: Tak. Początkowo poczułam ulgę i miałam zamiar odpowiedzieć lub nawet zatrzymać samochód i wysiąść, kiedy zauważyłam dwie rzeczy. Zauważyłam, że sedan nie ma żadnych uszkodzeń ani na masce, ani w żadnym innym miejscu, co wydawało mi się dziwne, biorąc pod uwagę krew na wewnętrznej stronie drzwi. W lusterku wstecznym dostrzegłam kogoś wychodzącego zza sedana i zbliżającego się do mojego samochodu. Ta osoba nie miała na sobie krwi, ani nie wydawała się ranna. Miała na twarzy maskę i trzymała coś w ręce. Nie wiem, co to było, nie mogłam się dokładnie przyjrzeć, ale sądząc po długości i kształcie, przypuszczałam, że to mógł być albo klucz do opon, dźwignia do odkręcania kół lub coś podobnego. Nie muszę chyba mówić, że wcisnęłam gaz do dechy. Jechałam jak szalona, serce waliło mi w piersi, a całe moje ciało drżało. Okno było wciąż opuszczone, a muzyka wyłączona, więc wyraźnie słyszałam czyjeś krzyki.
Kiedy rzuciłam ostatnie spojrzenie w lusterko, głównie żeby sprawdzić, czy ktoś wsiada do samochodu i rusza za mną, mężczyzna w masce stał wciąż na środku drogi, obserwując mnie i tuż przed tym, gdy odwróciłam wzrok od lusterka, zobaczyłam drugiego mężczyznę wyłaniającego się z krzaków, też w masce i bez śladu krwi na sobie. Gdy tylko dotarłam do ronda, skręciłam w stronę miasta. Zaparkowałam na parkingu Walmarta, który na szczęście wciąż był zajęty samochodami, i dostałam ataku paniki. Gdy się trochę uspokoiłam, zadzwoniłam do jednego z moich przyjaciół, który był policjantem, żeby mu opowiedzieć, co się wydarzyło i zapytać, co mam robić. Ponieważ to było poza granicami naszego miasta, skontaktował się z lokalną policją w tej jurysdykcji. Przekazałam policji swoje zeznanie, a oni zapewnili mnie, że pojadą na miejsce, gdzie stał sedan i spróbują schwytać tych gości. Ale podejrzewałam, że nic z tego nie wyniknie. Mieli tylko informację o ciemnym samochodzie osobowym i dwóch facetach w maskach. Nawet nie zapamiętałam numeru rejestracyjnego. Po złożeniu zeznania wróciłam do domu i całą noc spędziłam nasłuchując każdego dźwięku w strachu, że ci faceci mnie znaleźli. Od tego incydentu nie otrzymałam żadnej informacji od policji. Jestem tylko wdzięczna, że żyję i że wtedy nie zatrzymałam się i nie wysiadłam z samochodu. Nadal mam wiele pytań, na które nie mam odpowiedzi. Co oni tam robili? Dlaczego? Czy to była prawdziwa krew w środku samochodu, czy tylko podstęp, żeby mnie zwabić? Jeśli to była prawdziwa krew, czy skrzywdzili kogoś innego? Co by się stało ze mną, gdybym zatrzymała samochód? Nie muszę chyba dodawać, że nie będę już jeździć nocą bez celu. I mam nadzieję, że nigdy więcej nie spotkam tych szaleńców. Historia numer 3. Obecnie mieszkam z moimi rodzicami. Dom ma dwie kondygnacje. Na parterze znajduje się moje mieszkanie, a także inne pomieszczenia: garaż, kotłownia i pralnia. Moi rodzice mieszkają na górze.
Mój tata pracował z kontraktorem i jego pracownikami, aby wymienić zamontowane na ścianie klimatyzatory. W domu wtedy przewijało się wielu ludzi. W dniu, kiedy to się wydarzyło, moja mama i ja wyszłyśmy na zakupy spożywcze, a mój tata został w domu, żeby nadzorować pracowników. Kiedy wróciłyśmy, pracowników już nie było, a mój tata poszedł spać, więc moja mama i ja przygotowałyśmy kolację i spędziłyśmy trochę czasu na górze. Rzuciłam mimochodem mojej mamie, że nasze samochody wciąż są na zewnątrz i przypomniałam o kobiecie mieszkającej ulicę dalej, którą niedawno okradli włącznie z samochodem. To ją przestraszyło i wysłała mnie na dół, żeby sprawdzić, czy drzwi frontowe są zamknięte. Nie były zamknięte, były lekko uchylone. Zamknęłam drzwi na klucz i wróciłam na górę. Siedziałyśmy na górze i oglądałyśmy serial przez jakieś kilka minut, aż usłyszałam głośne stuknięcie na dole. Pomyślałam, że to moja kotka dostała szału. Powiedziałam mamie, że pójdę na dół, żeby ją nakarmić, a potem wrócę i dokończymy odcinek serialu. Schodząc po schodach usłyszałam kolejne głośniejsze stuknięcie. Otworzyłam drzwi mieszkania, ale kotki nigdzie nie było. Poszłam poszukać jej do kuchni i wtedy zauważyłam coś, co sprawiło, że serce mi zamarło. Drzwi do kotłowni były zamknięte. Ani moi rodzice, ani ja nigdy ich nie zamykamy, żeby kotka mogła tam wchodzić i łapać myszy. Dotarło do mnie, że stuknięcie, które słyszałam, mogło być dźwiękiem zamykania ciężkich drzwi do kotłowni. Byłam kompletnie sparaliżowana, przekonana, że ktoś ukrywa się tuż za tymi drzwiami. Ostatnio oglądałam wiele strasznych filmów, więc to mogła być paranoja, ale to uczucie było straszne i nienaturalne. Wiedziałam, że nie chcę dać temu komuś żadnego powodu, żeby otworzył drzwi. Zaczęłam udawać, że mówię coś do mojej kotki, która wciąż się nie pojawiła, i przygotowałam jej jedzenie. Byłam przerażona, kiedy musiałam spuścić drzwi z oczu. Praktycznie cały czas miałam je w polu widzenia. Po nakarmieniu kota wróciłam na górę.
Szybko opowiedziałam mamie, co się stało. Była sceptyczna i powiedziała, że może to jeden z pracowników zamknął drzwi. Jednak widząc, jak bardzo byłam zaniepokojona, poszła obudzić mojego tatę. Mój tata wziął swoją broń i zszedł na dół. Krzyknął do nas, żebyśmy wezwały policję i schroniły się w bezpiecznym miejscu. Ukryłyśmy się w sypialni i zadzwoniłyśmy na policję. Przyjechali i przeszukali cały dom, ale nie znaleźli nikogo. Po wszystkim mój tata powiedział nam, dlaczego krzyknął, żebyśmy wezwały policję. Kiedy schodził, zobaczył, że drzwi do pomieszczenia z piecem, do kotłowni i tylne drzwi na zewnątrz były szeroko otwarte. Historia czwarta. Pracowałem wtedy w szkole w dziale administracji. Jak to się mówi, za ladą. Często rodzice i krewni uczniów odbierali ich u mnie, kiedy ci mieli opuścić szkołę w trakcie lekcji. Pewnego dnia przyszedł do mnie mężczyzna wyglądający na 40-latka i powiedział, że przyszedł odebrać swoją córkę. Wziąłem książkę odbiorów, żeby wpisać powód, dla którego zabiera ją ze szkoły wcześniej. Powiedział, że jego córka ma wizytę u dentysty. Zapytałem go o imię, a kiedy je podał, od razu wiedziałem, kim jest. Problem polegał na tym, że znałem ojca dziewczynki i to na pewno nie był on. Jej ojciec był niskiego wzrostu, ale bardzo umięśniony. Ten mężczyzna był wysoki i chudy. Żeby upewnić się, że go dobrze usłyszałem, zapytałem, czy powiedział, że jest jej ojcem, na co odpowiedział tak. Wiedziałem, że kłamie. Poprosiłem go, żeby podał mi numer telefonu, żeby go zweryfikować. Podał bez wahania poprawny numer. Pomyślałem, że może to być inny krewny i że może myśli, że tylko rodzice mogą odbierać swoje dzieci, więc dlatego kłamie. Ale coś mi nie pasowało. Coś było z nim nie tak. Mogłem go zdemaskować i powiedzieć, że wiem, że naprawdę nie jest jej ojcem, ale bałem się, że może mieć broń i mi grozić, więc postanowiłem udawać, że wszystko jest okej.
Powiedziałem mu, że zadzwonię do nauczyciela, żeby wezwać dziewczynkę na dół, ale tak naprawdę zadzwoniłem na swój numer. Kiedy rozmawiałem z nauczycielem, mężczyzna wyszeptał mi, że chce wyjść zapalić i żebym pozwolił jego córce wyjść i spotkać się z nim na zewnątrz. Nie czułem się z tym komfortowo, więc szybko go zatrzymałem i zakończyłem rozmowę. Powiedziałem mu, że jego córka pisze ważny test i że nie może teraz opuścić lekcji i że zgodnie z zasadami szkoły uczeń musi uprzednio poinformować nauczyciela, jeśli chce przesunąć test. Wtedy on zaczął się irytować. Domagał się, abym powiedział jego córce, żeby przyszła na dół, albo on sam pójdzie do jej klasy i ją zabierze. Wiedziałem, że na pewno tego nie zrobi, ponieważ nie wiedział, w której klasie jest jego córka, a ona nie pójdzie z obcym mężczyzną. Przeprosiłem go i powiedziałem, że może usiąść na ławce i poczekać, aż skończy test. On nalegał, że musi przyjść natychmiast, bo oto kolejne kłamstwo, jego babcia jest w szpitalu. Powiedziałem mu, myślałem, że ma wizytę u dentysty. Po spojrzeniu na jego twarzy wiedział, że został przyłapany. Coraz bardziej się denerwował i powiedział, że pójdzie porozmawiać z dyrektorem i wezwie policję za odmowę wypuszczenia jego córki. I mówiąc te rzeczy, oddalał się od nas i wyszedł przez główne wyjście. Szybko poinformowałem o tym wszystkim resztę pracowników i ustaliliśmy, że jeśli wróci, zadzwonimy na policję. Nie wrócił. Pod koniec dnia znalazłem dziewczynę na korytarzu. Opowiedziałem jej o zajściu. Natychmiast zbladła i powiedziała mi, że przed lekcjami starszy mężczyzna śledził ją po centrum handlowym. Powiedziałem jej, że znał też numer jej taty. Minął miesiąc i zapytałem ją, czy ten człowiek wciąż ją prześladuje. Powiedziała, że nie i że jej tata porozmawiał z tym facetem. Okazało się, że to był stały klient w sklepie spożywczym, w którym pracował jej tata. Ona czasami pomagała tacie w sklepie, więc stąd musiał ją znać. Kiedy facet znów pojawił się w sklepie, ona natychmiast wskazała go tacie. Ojciec wyszedł do faceta, krzycząc i grożąc mu, że zrobi mu krzywdę, jeśli nawet spojrzy na jego córkę. Facet uciekł i dziewczyna nie widziała go od tamtej pory.
To była ostatnia historia. Mam nadzieję, że wszystkie Wam się podobały. Dzięki i do usłyszenia niebawem.